Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Kamerzysta i w dzisiejszym odcinku dam możliwość, uważaj Wiolka, dam możliwość wygrania tym oto ludziom grubej sumy pieniędzy. Z tym, że
Ile? Tak, ile? Pewnie da się 500.
właśnie to będą bardzo wysokie kwoty, na pewno wyższe niż 500, z tym, że nie będziecie wiedzieli, ile macie do wydania.
Dobra, 2000.
Każdy koszyk będzie mieć przypisaną kwotę. Jeżeli przekroczycie kwotę, która będzie przypisana do koszyka, nie dostaniecie nic.
Aha, czyli ale my nie będziemy wiedzieć, jaka to kwota.
Nie będziecie wiedzieć, jaka to kwota, tylko i wyłącznie ja będę wiedzieć, jaka to jest kwota.
A przy kasie się dopiero dowiemy.
Tak, zaczniemy od MediaMarkt, czyli zaczniemy grubo.
A możesz chociaż powiedzieć od ilu do ilu, cokolwiek?
Nie mogę powiedzieć.
Będziemy w różnych sklepach czy w jednym sklepie?
A czyli ty nam nie powiesz, czy to jest 50 tysięcy, czy 100 tysięcy, czy 10 tysięcy?
W różnych. Ale milion, milion, od razu milion.
Ale ja sobie taki przykład dałam, nie powiesz nam, tak?
Nie powiem.
Aha, no to jest bez sensu.
Czemu jest bez sensu? Właśnie jest fajnie.
Nie no właśnie fajnie, bo to na tym polega zabawa chyba, tak?
Aha, no to nie.
Dobra, w każdym razie, jeżeli jesteś nowy na kanale, taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole. Chodźcie. Zaczniemy od MediaMarktu, także no tutaj wydaje mi się, że dam wam trochę wysokie kwoty, ale
No tutaj przydałoby się.
No to dobra, to nie wiem, dla ciebie to będzie, nie wiem, 30 zł.
w niektórych koszykach... Ale w niektórych koszykach będą bardzo niskie, także...
Pani już wie, co będzie się tu działo.
Pan ochroniarz też wie, co się będzie działo.
Gdzie są koszyki?
Ty, tutaj nie ma koszyków, nie?
No nie ma!
A jak ja w koszyk telewizor miałbym wsadzić człowieku?
A skąd wiesz, że wylosujesz taką kwotę? Dobrze, to w takim razie ja wylosuję inaczej po prostu. Zrobimy losowanie, będziecie zbierać...
A na to mi starczy?
Ale ja jeszcze nie wiem.
A co do sprzątania chcesz coś?
Spokojnie, zrobimy inne losowanie.
Ja chcę jakiś odkurzacz.
Zrobimy inne losowanie, nie, po prostu nie będzie kasa ukryta w koszykach, tylko w czymś innym. Po prostu podacie numerek, jaki chcecie, od 1 do 10.
Daj swoją kurtkę.
I ja ukryję w każdym numerku pewną kwotę, którą będziecie mieli do wydania. Pokażę do kamery, no i tak to będzie wyglądać. Okej, ja wam pokażę, jakie kwoty będą oni mieli do wydania. Zapisałem to w notatniku, także tylko wyłącznie wy i ja będziecie wiedzieli, jakie oni mają kwoty do wydania. Oni nie będą wiedzieli, jakie kwoty mają do wydania. Pod jednym numerkiem jest aż 10 tysięcy złotych do wydania. Także grubo, w każdym razie no popatrzcie. Okej, zobaczcie ostrość pod numerkiem 1 200 zł, pod numerkiem 2 500 zł, pod numerkiem 3 1000 zł, pod numerkiem 4 aż 10 tysięcy złotych, pod numerkiem 5 100 zł do wydania. No i cóż, życzę im powodzenia. Chodźcie wszyscy, zaraz będziecie zgadywać, jaki numerek chcecie.
Tak? A już ustaliłeś wszystko?
Tak, już jest ustalone.
A myślisz, że na lodówkę mi starczy?
Nie wiem, zobaczymy.
A to ci starczy na lodówkę?
Lodówkę.
Pod jednym numerkiem na pewno ci starczy.
Tak.
Okej, jaki numerek chcecie? Zacznijmy od Adama.
Jeden. Jeden.
Jedynkę. Ty?
No, zastanów.
Nie.
No dobra, dawaj.
I 3. No to ja chcę 2.
3.
No to nie masz więcej do wyboru.
4. Ale nie mam od 1 do 10.
Nie, była jeszcze piątka. Była piątka jeszcze.
No to ja jestem 4.
No dobra, dobra, okej. To ja powiem po prostu widzom, ile kto ma do wydania.
Dobra, to ja idę z tobą, żeby...
No a wy musicie powybierać przedmioty, które chcecie kupić.
Dobra, ale co, mamy je w jedno miejsce zebrać? Czy co?
Po prostu bierzcie je. Albo wskazujcie na to, co chcecie.
A może po prostu sobie zapiszemy to, co chcemy i zapisujemy kwotę, jak ile to.
Dobrze, dobrze, zapisujcie.
O, to tak będzie lepiej, żebyśmy nie robili tutaj, wiesz, szopki.
Szody. Dobra, Adam, wybieraj to, co chcesz.
Dobra, no to ja lecę pierwszy z klawiaturką.
Pierwsza klawiaturka.
Mechaniczna będzie akurat do streamków.
Okej, 238.
Nie, 198, widzisz tutaj, 190.
No dobra, rzeczywiście, 198. Bierzesz ją?
To myśl...
Ale myślę, że na to i na to na luzie starczy. Jeszcze bym wziął sobie jakiś dodatkowy sprzęt, jakiś mikrofon bym sobie zgarnął. No i to 299.
Czyli co? Mikrofon jeszcze, tak?
No i myślę, że starczy, no nie będę tak pazerny.
Wszystko, tak? Nie będziesz pazerny, okej.
Zobaczymy. Znaczy inaczej, mam nadzieję, że nie przekroczę, jak wziąłem tylko trzy rzeczy.
No dobra.
Zobaczymy.
Wybrałeś coś?
Mhm, ja chcę tego laptopa.
Tego laptopa.
No. Nie tylko nie wiem, która cena jest adekwatna do tego, no ale...
No, mniejsza pamięć albo większa pamięć. Mniejszą czy większą pamięć?
Aha. Obojętnie to tak naprawdę.
To czyli mniejsza czy większa?
Mniejsza, po co mi tak naprawdę, jak ja nic nie trzymam.
No dobra, coś chcesz jeszcze wybrać, czy to tylko to wszystko?
Chyba to wszystko. Mi tak naprawdę nic więcej nie jest potrzebne.
Kurwa, jeżeli Wiolka weźmie tylko tego laptopa, to wydam 6 koła, bo ona ma 10 tysięcy do wydania. No słabo, słabo. No dwa kota to wysoka kwota.
To tańszego wziąć? Tak? Myślisz?
Chcesz tego czy nie? Na pewno?
On jest moje marzenie mieć taki Xiaomi.
No to możesz ryzykować, nie? Nie wiesz, ile masz w koszyku.
Zobacz, jaki jest piękny.
Słyszysz? Nie wiesz, ile masz w koszyku.
Człowieku, on jest chłodzony cieczą. On jest wszystko.
No dobra. Jesteś pewny, tak?
Bateria trzyma 5 dni. No, chciałbym.
No dobra, no to okej, no to weź po prostu opakowanie, widzimy się za chwilę.
Dobra.
Chcę jeszcze ten zegarek za 2000.
Jeszcze ten zegarek. Ile?
2000, to będzie razem 8000.
1759.
No nie wiem, który to tam, ale ten. No tak ci około 8000 będzie.
No ale nie może być około 8000. Zaraz policzymy, ile jest. Na pewno chcesz ten zegarek, tak?
No dokładnie. Tak.
Wiesz, że może przekroczyć już kwotę, nie?
Nie, wątpię. Jeżeli powiedziesz, że są diametralne duże, a ja mam zawsze szczęście, więc...
No okej. Jeżeli Wiolka będzie tak wybierać, to ja zbankrutuję. W sensie, no ona ma już prawie... No, tam montażysta pokaż, ile ma dokładnie, a ma coś około 7800 przy kasie po prostu. Będę wiedzieć, no chyba, że diametralnie przekroczy kwotę. No będzie słabo, jeżeli wydam 10 koła na Wiolkę. W sensie 8000 już mnie boli. Co jest?
No nic, będę sobie pykał. Myślisz, że mam taką kwotę?
Jaką?
No 1399.
Ja ci nie mogę powiedzieć.
Plus fotel, nie wiem ile on tu kosztuje, ale myślę, że się zmieszczę. Na twoje wydatki ile kosztuje?
Fotel? Nie wiem, nie mam pojęcia.
Ale pewnie koło tysiaka, co?
Możesz brać tylko to, co ma kwotę, czyli to chcesz, tak?
Tak, no.
Monitor dla graczy, zakrzywiony, tak?
Tak. No i idealny prezent dla mnie, nie?
Na pewno.
Bo wiesz, jak jesteśmy w Wawie, no to...
No to chcesz coś dobrać do tego?
Nie, to mi starczy, szczerze, wiesz?
Czyli bez krzesła, tak?
Wolę się zabezpieczyć, kupić mniej, a pewniej.
Pewnie, okej. No dobra, czyli to wszystko, tak?
Tak, to wszystko.
Ile łącznie?
Tyle.
6000? 7000?
7657.
Jesteś zadowolona, czy coś jeszcze?
Wiesz co, ja i tak które rzeczy bym chciała, to jeżeli i tak będzie mniejsza kwota, to i tak bym na żadną rzecz nie trafiła, którą ty chcesz. A jeżeli dajesz naprawdę dużą kwotę, no to trafię na nie. No to nie jest aż tak dużo pieniędzy tak naprawdę. A może jeszcze coś?
Jesteś pewna, tak?
No, tak.
Ile to wychodzi, Wiolka?
1449 razem 9157.
Oni nie byli aż tak pazerni jak ty.
Ale ja czuję, że mam dużo pieniężków do wydania.
Jak nie, trener wziął telewizor.
No ale...
A ja po prostu...
Nie, on wziął monitor za 1500 zł, a ty wziąłaś już za 9000, Wiolka.
No i co z tego? Powiedziałeś, że dużo dajesz pieniążków.
Jesteś pewna, tak?
No.
Ona wybiera teraz gry, bo wybrała tych dużo więcej tych gier, bo jeżeli nie, to zbankrutuję. No 10 koła będę musiał wydać. Ja nie sądziłem, że ktokolwiek jest na tyle popieprzony. W sensie to miał być śmieszny żart. W sensie miało być, że jest 10 tysięcy, a wydadzą 200 zł. Rozumiecie, o co chodzi? Bo pewnie myśleli, że jestem skąpy, a Wiolka naprawdę ładuje, już jest przy samej granicy, oby przekroczyła tą kwotę, bo jeżeli nie przekroczy, no to polecę z torbami. No, <laughs> będę musiał wydać 10 koła. 9015, tak?
Tak, jeszcze z tymi pomagami. A wiesz co ja zawsze chciałam jeszcze? Simsy.
Wiolka, proszę cię, może już byśmy poszli.
Ale co, no, przepraszam bardzo. Wziąłeś
Proszę cię, pójdźmy stąd. Proszę, pójdźmy stąd. Błagam cię, błagam cię, pójdźmy stąd.
dziewczynę na zakupy, to ty sobie myślisz?
Błagam, pójdźmy stąd. Błagam.
A dlaczego?
No błagam.
A to już mam skończyć zakupy? Na pewno?
Tak, chodźmy już stąd, błagam.
Dlaczego?
Błagam, Wiolka, chodźmy stąd.
Ale dlaczego ty się tak trzęsiesz?
Błagam cię.
Ale o co ci chodzi?
No błagam cię, chodźmy już stąd. No tyle wystarczy ci.
Ale dlaczego?
No błagam, no przestań. Nie, błagam cię, przestań.
A może ja mam tak duży budżet i ty się boisz, bo musisz tyle rzeczy kupić.
Błagam cię, przestań, przestań.
Prawda? To ja mogę sobie coś jeszcze dobrać pewnie.
Nie, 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 nie.
Ja coś czuję, że ja mogę sobie coś jeszcze dobrać. Widzę po tobie, jaki jesteś zesrany, ponieważ wiesz, że ja mam dalej pieniądze i mogę coś jeszcze wygrać. I tak cię oskubię z pieniędzy.
Dobra, podpuściłem ją, że niby się trzęsę i sram po gaciach, żeby już nic nie wybierała. Mam nadzieję, że to łyknie, bo jeżeli nie łyknie tego, to będzie 10 koła do wydania. A ona jest pazerna, więc poleci.
Kamuś, myślisz, że starczy mi na jakąś jeszcze ten dla rodziców na piekarni?
No.
Myślisz?
Nie bierz już, proszę cię.
Nie. No dobra, to już nic nie biorę.
Nic nie bierzesz?
Bo ja coś czuję. Ty też umiesz dobrze manipulować. Myślę, że się boisz, że przekroczę, ale jeszcze nie przekroczyłam, więc zostanę przy tym, co mam, żeby już tego nie stracić.
Na pewno?
Na pewno.
Na 100%.
Na 200%. Nic. Po co mi coś?
Jesteś pewna, tak?
No jestem 100% pewna. Tylko teraz idź po te wszystkie rzeczy, co nie? Dobra. Ja chcę jeszcze to. To.
Ile to wychodzi?
Czekaj, to dodam.
Co ona już wzięła?
9994 zł.
Co, za te gry?
9000...
Co
Co?
No te gry, bo 500 zł.
ona nabrała? A wzięłaś ten depilator do pochwowy?
<laughs> Chodzi?
Mówię, ty myślisz, że tyle on da 10 koła?
Mhm.
Zwariowała.
Ona jest od początku kanału, nie zdziwię się.
Ja myślę, że będzie tak 2, 3, 4, 5 max. 10 to nie ma opcji.
Ale ja wierzę, że on by tyle dał. No i dopiero ja go akurat bardzo dobrze znam i widzę, jak już jest obsrany, jak biorę te wszystkie rzeczy.
Nie od dzisiaj wiemy, że Wiola jest pazerna na pieniądze.
Ile wyszło, Wiola?
9994 zł.
Bierz jeszcze telewizor za 25
I jeszcze
No weź w ogóle,
tysięcy.
to.
tam telewizor jest za 25 koła, czaisz?
Ty stary, a co ty taki jesteś obsrany jakiś? Przecież no widzę po tobie, że to się tak stresujesz się.
Jaki obsrany. Stary, stresuję się, bo żaden z was nie trafił.
Z nas, czyli chodzi z naszej trójki jaszczura, czy co?
Z was. Z was.
Ze wszystkich?
Nie, w sensie żaden z was nie trafił, w sensie ty nie trafiłeś, trener nie trafił i Jaszczur nie trafił.
No i Jaszczur nie trafił, Wiolka.
Ale Wiola ma 10 tysięcy do wydania i ma 9994 zł. Stary, ja 10 tysięcy wydam, jeżeli ona trafi.
Ale ona coś jeszcze patrzy, ona spokojnie, ona patrzy jest. Patrz, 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 patrz.
No co, idziemy do kasy? Ja już więcej nic nie chcę.
Już wszystko?
Na pewno?
No co? Mhm. A to chyba coś ci leci, jakiś pot.
Okej.
Lodówkę?
Nie, nie chcę, on tutaj gadał. Jak bardzo się boi, bo on...
Dobrze, przy kasie wam powiem.
No tak, dawaj, chodź szybko do kasy.
Chodźcie.
Ja myślę, że rozsądnie wziąłem jedyny.
Chcę pić.
Fajna zielona żarówka.
To co? Red Bulla bierzesz?
No.
Wzięła Red Bulla. Stary, wzięła Red Bulla.
Wiesz, że 50 groszy ona przekroczyła.
Nic, nic.
Nic, śmiało, idź do kasy.
W sumie jesteśmy pod kasami, to możesz mówić nam kwotę.
Czemu się ucieszyłeś, że wziąłem Red Bulla?
Możesz mówić kwotę, każdy już zamknął swoje, tak?
Bo
Już zamknięte są liczniki.
I tak powiedziała, że bierze.
jeszcze musimy nagrać kilka odcinków.
Już powiedziała, nie, już powiedziała, jest na tym, powiedziała, że bierze.
Już fakt. Już jest po fakcie, jest, jak wzięłaś to.
Tak.
Nie, bo ja powiedziałam, że nie, nie.
Dobra, możesz odłożyć gry. Możesz odłożyć gry. Nikt z was nie wygrał.
Jak, ja też?
Tak.
Nikt z was nie wygrał.
Ja tanie wziąłem, jedną rzecz wziąłem.
No, to tak myślałam.
Powiem wam na parkingu.
Ile miałam?
Powiem wam na
Ja
Nie no, powiedz
parkingu.
wziąłem jedną rzecz.
teraz, no Boże!
Powiem wam na parkingu, odłóżcie rzeczy.
Jedną rzecz wziąłem. I nie starczyło, tak? Ty chyba sobie pozmieniałeś teraz te ceny i oszukałeś.
Nie, stary.
Pewnie tak zrobił, żeby po prostu na nich nie widać.
Nie inaczej, daj telefon teraz, daj telefon, żebyś nie mógł nic zmienić.
Zaraz ci dam.
Pewnie pozmienia teraz ceny.
Dobrze, dam ci telefon, ale odblokujesz go dopiero na
Ale on cały
Dobra,
parkingu.
czas tam chodził, co wie.
odblokuję na telefon.
Dobra, tutaj mogę wam powiedzieć.
Taki, miałam czwórkę.
No, powiedz mi, czwórka. Może zacznę jednak od kogoś innego, trener.
Nie mów!
Dobra. Wiolu miałaś równe 10 tysięcy.
A wiesz ile?
Ile kurwa?
Jezu, jaki wstyd. Wiedziałem, żeby nie robić.
50 groszy! 50 groszy! I nie pozwoliłeś mi specjalnie go odłożyć, żeby niego mi nie kupić!
No.
Specjalnie! 50 groszy przekroczyłam cenę! 50 groszy!
Wielka, chodź stąd, bo robisz wstyd.
Mam w dupie i każdy mnie słyszy! 50 groszy! Przez ciebie! Przez ciebie wiedziałam, że nie przekroczyłabym ceny przez swoje głupie namawianie, jakbyś mnie nie namawiał!
Dobra, wychodzimy stąd, stary.
To jest nie powinieneś się w ogóle odzywać!
Wychodzimy stąd. Dobra, wychodzimy.
Ja nie biorę udziału w żadnym filmie już chyba, jak ona będzie taki wstyd robiła.
Nie odzywaj! Nienawidzę cię! Nienawidzę! Specjalnie!
Dobra,
Sama wzięłaś tego energetyka.
Jesteś wredną gnidą!
Sama wzięłaś tego energetyka.
dawaj moją kwotę, nie?
Sama wzięła tego energetyka.
Co to było?
No, też bym się wkurzył, jakby przegrał 10 tysięcy.
I 50 groszy, cześć!
Dobra, ale bez przesady. No 50 groszy, dobrze.
50 groszy przekroczyłam cenę!
Ale ona jest głupia, przecież było wiadomo, że będzie jakaś stała kwota, w sensie równa, a nie, kto by dał 10 tysięcy 50 groszy.
Ja wiedziałam, bo ja widziałam, jak on się poci!
No to po co przekroczyłaś równą kwotę?
Wiedziałam!
Jesteś głupia. To już było od razu jest.
Dobra, mniejsza, trener miałeś 200, a ty miałeś... Nie, ty miałeś 1000 zł, a ty miałeś 200.
Ja miałem...
Nie miałeś 200.
Przekroczyłeś o 400 zł?
A ty nie, ty miałeś jeszcze inaczej.
Ja miałem ile w końcu?
Dobra, nieważne ile miałeś, ważne, że przekroczyłeś. Montażysta tam pokaże, ile miałeś. W każdym razie przekroczyłeś na pewno. Wiolka przekroczyła o 49 groszy.
Ja będę teraz codziennie mówił dopiero 49 groszy, nowa ksywa.
49 groszy. Dobra, macie drugą szansę.
Gdybyś się była tak pazerna na tego energetyka, widzisz?
Masakra.
Widzisz?
Głupi energetyk, przestaję kurwa pić!
Ta na pewno przestanie, to jest niemożliwe, stary. Ale ja z nim nie idę do żadnego innego sklepu. Nie ma takiej możliwości.
Nie no, musimy iść, musimy. No stary, no. No wiem, wstyd jak cholera.
No wiem. No strasznie.
Chodźcie stąd.
Ale ty jesteś głupia.
49 groszy.
Przecież wiadomo, że było na przykład będzie dwa koła, trzy koła, a nie dwa koła, 2 złote.
49 groszy. 49 groszy.
Do równej kwoty byś to zrobiła.
On jest chory! Pomyślałam sobie, że 10 tysięcy 100 by takie coś dał.
No to czemu nie dałaś pod stówę? Ty jesteś nienormalna, wziąłeś najgłupszy ruch, jaki się da zrobić, nie?
Ale ogólnie Wiola, nie? Wzięłabyś sobie za 5 koła coś, za 5 koła.
Trzeba być upośledzonym, żeby wziąć za taką kwotę nierówną.
Nie wiem.
Głupie energetyki! W dupie to ma!
Było myśleć, a nie.
Zamknij mordę. Bo już powiem brzydko, niemiło.
Tak głupi.
Jedziemy do tego drugiego sklepu, czy nie?
Jedziemy.
Ja się więcej was nie słucham się.
Przecież my nic ci nie powiedzieliśmy, ty sama wzięłaś.
Dobra, cicho bądź.
To ty jesteś pazerna na pieniądze. No właśnie.
No jesteś pazerna.
Idź mi sobie. Tak, jesteście, a wy jesteście tak pazerni, że i tak przekroczyliście cenę, więc o co wam chodzi?
Uzależniona jesteś od energoli, nie zwalaj na nas.
Wszyscy przekroczyliście.
No ale ty przez swoje uzależnienie
Okej.
O dobra, no ale oni mieli małe kwoty,
energetyczne.
Ja o 300 przekroczyłem, a
Wiolka.
No ale dobrze, no to po co dajesz 10 tysięcy?
nie o 50 groszy.
Co?
To po co dajesz 10 tysięcy? Wiedziałam, że dajesz jakąś taką jedną dużą kwotę.
No i...
No a skąd wiedziała, że ty akurat temu losujesz?
Nie wiedziałam, no ale ja i tak bym jakbym miała, to ja bym miała.
Ale ryzykowała. To jest najmądrzejsze posunięcie, ryzykować. Bo jeżeli ryzykujesz, to masz szansę wygrać. Rozumiesz?
Ryzykowałam, głupi Red Bull. Jeden głupi Red Bull. Ja już nie kupuję jednego.
Ona dobrą technikę przyjęła, tylko że wzięła Red Bulla.
No widzisz, chociaż jeden.
No bo jeżeli było 10 tysięcy w puli, no
No tak.
No tak, ale
to każdym by jakby podzielić, no to by było 2,5 na głowę, tak?
to jakby wzięła za 999, to by było mądre, a nie za 10 tysięcy i 50 groszy.
Miałam 9994.
No tak.
Ale ja twierdzę, że jak ktoś by miał 10 koła i by wybrał sobie tak za 1000 zł rzeczy, to Kamuś by był tak dobry, że dodałby jeszcze mu 2000 po prostu od siebie, żeby
I głupi
Nie dodałbym.
dodałby.
Nie dodałby.
Nie. Dodałby.
Nie dodałbym.
Nie dodałby.
Ty myślisz... Dobra, nieważne.
Zasady to zasady, Wiolka.
Ale on by nie dodał.
Dodałby.
Zasady to zasady, Adam, no niestety.
Dodałby.
Ja ci mówię, żeby nie dodał. By się jeszcze cieszył, że nie musi 9 tysięcy wydawać.
Znaczy, szczerze, waliło mi serce, jak ona brała to. Przysięgam się, że waliło mi serce, że będę 10 koła musiał wydać.
Że 10 koła byś musiał stracić?
Znaczy, nie, że jakoś mega się bym przejął tym, ale no trochę tak.
Dobra, chodź na gadać kultury.
Ale to ty sam dajesz takie zadania, tak normalnie ci przecież nie każe mi nic kupować, ale jak już dajesz pieniądze, to płać, nie?
Dobra, jesteśmy w kolejnym sklepie, ustawię jakiś mniejszy limit, mi się tutaj wydaje, bo tam już było gorąco, naprawdę gorąco. Oni będą się spodziewać znowu wysokiej kwoty. Jedna osoba na pewno będzie pchała do koszyka wszystko, co tutaj wejdzie i pewnie będzie to Wiolka, a może i nie. Nie wiem, zobaczymy. W każdym razie oni spodziewają się już, że może być wysoka kwota, dlatego tutaj troszeczkę tą kwotę obniżymy. W każdym razie no i tak do wygrania będzie sporo kasy. Okej, to jest już kolejne numerki, kolejne kwoty do wydania. Możecie się z tym zapoznać. Ja już idę do nich, żeby spytać się o numer. Dobra, jaki numer sobie życzycie? Od 1 do 10.
6.
7.
7, tak?
O, ktoś niepewnie powiedział, czy 7.
I jaki?
Ale co?
Jaki numer od 1 do 10?
1, 6, 7.
Jest zajęty już.
Jaki? Jaki są?
1, 6 i 7 zajęte.
9.
9. Okej. No dobra, no to cóż, miłego wydawania kaski.
Zaczynaj.
No tak myślałem, że ktoś trafi tego tysiaczka. Trafił go trener. No i teraz pytanko, czy będzie próbował to wykorzystać, czy raczej będzie myśleć, że ma mało do wydania. No to jest raczej sklep spożywczy, więc tutaj raczej oni nie spodziewają się kosmosu. W sensie, że nie będą mieli do wydania mnóstwo kasy. Wiolka ma bodajże 50 zł, Adam chyba 300, a Jaszczur ma do wydania 100 zł. Także no tutaj trener będzie mieć do wydania najwięcej, no i zobaczymy, czy to po prostu wykorzysta. I tak to nie będzie tak źle, nawet jeżeli to wykorzysta w pełni, to i tak Będzie tak źle jak w MediaMarkt, bo w MediaMarkt ja naprawdę myślałem, że dostanę zawału i drugi raz już czegoś takiego nie robię, bo moje żarciki by mogły się skończyć kiepsko. Dobrze, że wzięła tego energetyka, naprawdę bardzo dobrze dla mnie było. Treneiro, co wybierasz?
No co mogę wybrać? Parówki na pewno, tylko tak, no to!
Parówki?
Czekaj, gdzie są tu?
Serio? Możesz mieć do wydania na przykład 10 tysięcy, a bierzesz parówki?
No, to na dzisiejszy wieczór do filmu Netflix jakiegoś. Gazetkę oczywiście do czytania.
No, co tam jeszcze masz ciekawego?
No bułek nie ma, stary. Bułek nie ma. Na pewno będę celował.
Ale stary, będziesz serio wybierać jedzenie, jak masz do wydania mnóstwo kasy?
No nie wiem ile mam. No tak, wolę sobie zjeść, później żałować, że wziąłem więcej, tak?
No tak, ty, jakieś ogłoszenie alarmujące.
Pozwolenie na nagrywanie w galerii?
Lecisz na bogato czy nie?
No to znaczy nic chyba się nic nie zaszkodzi, jak sobie wezmę dwa somerki.
O, pan, mocna wiśnia, może to.
Ja szkoda, że nie ma bezalkoholowych. Czy są?
Patrz, mocna wiśnia, nie chcesz? Tu masz mocne.
Nie, ja nie chcę. Jakbym już szukał coś poważniejszych alkoholi, to ja nosi tego, Bosmana.
Ja nie wiem, co tu wziąć. Ja idę chyba na cibarki.
Posmana.
Bosmana, no. Standardowe wiejskie piwo albo książę.
A ile już masz tutaj?
No mało.
A ty jak?
Ja mam pierogi za 4 zł, tortille za 5 i za dychę kabanosy.
Ty gdzie są? Z kapustą z grzybami?
Ty, ale wiesz, że jedna osoba mogła naprawdę wysoką kwotę tutaj dostać.
No ale to muszę najpierw wybrać, no na razie nic ciekawego w tym sklepie nie widziałem, bo to Polska.
No ja też nie. Są tu jakieś komputery może?
To proszę nie kamerować, tak? Ale ja nie kameruję ludzi. Ja kameruję w tym przypadku to, że pan podchodzi do mnie i każe mi pan opuścić sklep.
Proszę, nie każę, tylko proszę, tak? Bo wiem, że pan włączył nagrywanie, tak?
No włączyłem.
No.
Ale to ze względu, żeby się zabezpieczyć.
No to ja proszę o opuszczenie sklepu, bo sklep nie jest po to, żeby kamerować i sobie nagrania puszczać.
Ale nie ma żadnego zakazu. Polskie prawo nie zabrania nagrywać mnie.
Słuchawki.
Teraz już biednie, tak? Bierzesz? A ile te słuchawki kosztują?
A z 100 coś złotych, to są najdroższe.
100 coś złotych.
No, 109.
Czyli nagrodę pocieszenia wolisz dostać.
109 chyba.
No okej.
No, 109, no.
I to wszystko, tak?
No, a po co mi tu więcej? Po co mi jedzenie jakieś? Proszę mi. Proszę cię.
Co to trener jest?
No jak to? Co będziemy się strzelać? Ty, a wiesz, że Adam w Xboxa jeszcze celuje?
A, i oczywiście piwko.
Xboxa?
No, właśnie szuka odpowiedniego.
Dla ciebie?
Nie, dla siebie.
Dla siebie.
Tak, idziemy po prostu łeb w łeb z cenami.
Ryzykujemy, co?
Ryzykujesz jednak?
Jednak ryzykuję.
Czyli Xbox. A ile Xbox?
1299.
1299. Ryzykujesz.
Ryzykuję.
Ile jaszczur masz?
No liczę właśnie. Nie zaszaleć za grubo, ale jak to kupisz mi, Jezus, wyżerka życia będzie.
Ile masz?
42. Tak, żeby było do 50.
Serio? Tylko tyle?
No tak, jak tylko.
Myślisz, że...
5 dych w życiu za tyle zakupu nie zrobiłem. Czy to wyżerki jest człowieku na tyle, że nie wiem.
No i na ile? Na jeden dzień dla ciebie?
No ale jak będę zadowolony, są same frykasy drogie. W życiu bym tego nie wziął.
Dobra, ty Wiolka słuchawki i ładowarkę.
Nieważne. I jeszcze ładowarkę dołożyłam.
Ty ładowarkę.
Ładowarkę, chipsy, dwie paczki chipsów.
Ej, tylko ja nie rozumiem serio, po co ci to jest?
No jak to dam komuś, nie?
A, że to dla kogoś bardziej, tak?
No. Tak.
Aha.
Wszystko, tak?
Tak jest, numer 6, pewnie jest koło...
To wszystko?
Tak, numer 9.
Adam też, tak? To wszystko, tak? Wszystko? Wszystko, tak?
Dobra, mów te ceny.
Dobra, ty miałeś 50 zł, ty miałeś 300 zł, ty miałeś 100 zł, ty miałeś 1000 zł.
Trafiłeś?
Czyli możesz wziąć wszystko, co masz i ty, Jaszczur, możesz wziąć wszystko, co masz.
Haha. Haha. Widzenia.
Icha.
A ty nie trafiłeś w takim razie.
Ja Wiola do mnie mówi, trafiłeś?
Poczekaj.
A ja mam Xboxa.
Ja myślałem, że ja będę miał te 5 dych.
<laughs> Ale to by była taka dobra scena.
Stary, ale tego nie było. Wyciągaj to.
No, nie wyszło.
Jak to nie było?
Jak było?
Wiesz, że mogłeś być mądrzejszy.
Było pod tym,
Było
Nie było.
pod chipsami.
pod tym, tak, bo to przełożyliśmy, bo Wiola chciała zobaczyć.
Nie było. Nie było. Stary, jakbyś to schował może za tym, to bym się nie zorientował, ale to...
No bo to było za tym wcześniej.
Tak, no zobacz, jaki uśmiech zdradza wszystko. Reklamówkę możesz sobie dorzucić, no. 48,25. Kasuj. 330 zł.
A on miał 1000 do wydania.
Tak jest.
Tak, miał 1000.
Wziąłbyś ogólnie więcej? Chciałbyś coś jeszcze, czy to wszystko?
To znaczy, wiesz, jeżeli jeszcze mam do wydania jakieś 700 i komuś mi pozwoli, to ja to wydam, nie?
Nie, stary, nie, już nie.
<laughs>
Już jest po fakcie. Tam żałujesz tych 3 paczek? Nie żałujesz.
Nie, bo powiedziałeś wcześniej, żeby ryzykować, to mówię, zaryzykuję, wziąłem twoją radę do serca i zaryzykowałem, ale nie straciłem nic. Myślę, że w kolejnej konkurencji dam radę.
Ale o jaką byś zaryzykował bardziej?
Jak on by zaryzykował jednym Xboxem, tak jak ja zaryzykowałem, to już by przegrał. To by było szkoda, ale wtedy by mi było też szkoda bardzo.
A ile ten Xbox kosztował?
1300.
A.
Mi się wydaje, że takie filmy częściej trzeba nagrywać. Bo to jest taka loteria, nie? I to jest taki już hazard, to wkręca bardzo, powiem ci.
Tylko musi większe kwoty dać, tak na przykład od 200 w górę, nie? Pamiętaj, zapamiętaj.
Albo większe kabanosy.
A po co ty mi to dajesz?
Cieszysz się?
No będzie co nosić. Jak?
Cieszysz się czy nie?
No cieszę się, mogę ci dać jedynie wielu piwo. W nagrodę.
Nie, dziękuję.
Stary, to jest akurat bardzo dobry zakup, moim zdaniem.
Czemu?
A komu to dasz?
I komu to dam, będę was strzelał, jak nie będziecie chcieli sprzątać po sobie.
Dobra, czekaj.
I będziesz jeszcze bardziej brudzić, tak?
Ej, ludzie tam chodzą, a ty...
Co?
I będziesz jeszcze bardziej brudzić.
A kto sprząta w domu?
Weź to, ja.
Nie zmuszaj tego, to jest bardzo fajne.
No tak, ty.
O!
Ja już wiem, na czym może polegać jakiś kolejny
O nie!
Dobra, wypierdzielamy to.
odcinek, zobacz. Zostaw to.
Uważajcie, bo wypadniecie za barierki.
Wywal to. Wywal to, bo...
Dobra, teraz żarcie. Gdzie chcecie iść?
KFC.
KFC.
Z fast foodów mamy wybierać to McDonald's, no.
A ty? McDonald's, ale nie musicie fast foodów wcale wybierać.
Nie?
Nie musimy?
Nie musicie, możecie wybrać każdą restaurację, która się tutaj znajduje.
Jedzenie.
Jest Subway, jest jakiś tam z burgerami.
Subway.
O, ja też mam ochotę Subwaya, no.
Subway. Subway.
Ile masz do wydania?
Zaraz ustalimy. No na żarcie nie potrzebujecie aż takich kwot.
Subwaya, dawajcie Subwaya.
Nie, ja wolę maka. Nie, Doner Berlin Kebab, o.
A stary Subwaya dawaj.
Ty co?
Jaszczurka to...
Co?
Myślisz, że się nawpieprzasz dzisiaj za darmo?
No ja już mam, na całą noc nie
<laughs>
Ale ty teraz
ma.
A jakie jedzenie?
jeszcze możesz sobie coś kupić.
Wszystko mam.
Ale
A co jemy?
Dawaj Subwaya.
Mam wybrać restaurację, tak?
Subwaya.
Tak.
Tak. Dobra, został Subway, KFC, nie chcę.
Chcesz piwko, kamuś?
Nie pij.
Subway, KFC, McDonald's i Berlin Kebab.
Podwójny doner kebab.
Co wybieracie?
podwójny McRoyal zestaw powiększony w zestawie.
Ale stary, ty nawet jeszcze nie wiesz, jaki numerek wylosujesz. Dobra, ty, ale pytam się o...
No Subway.
Czyli McDonald's, tak?
A kwota? Tak,
Ja
McDonald's,
Subway.
chcę kebaba chcę.
Subway? Kebaba. No dobra, zobaczymy, czy was będzie stać, bo możecie zrobić coś takiego, że weźmiecie dla kogoś dodatkowo.
O!
Dla kogo?
Ha!
No bo jeżeli wyjdzie kwota na przykład, że ktoś dostanie 5 zł, a ktoś dostanie do wydania 50 zł,
Ale ty nam od razu mówisz, tak?
No.
no to będziecie mogli postawić komuś.
Ale co za 5 zł kupisz? Nic.
Słucham?
Za 5 zł nic nie kupisz.
Cheeseburgera jednego.
No właśnie, dlatego będzie beka.
A to jak będziesz losował?
Nie jednego cheese'a.
Aha, bo idziesz teraz powiedzieć kwoty jakie są, tak?
Nie, da radę coś kupić za 5 zł.
Teraz idę powiedzieć kwoty widzom, jakie są.
Za 4,95 jest w KFC Bismart.
No.
Cheese też po 4 zł.
Tak.
Każdemu dam po piątce pewnie, żeby miał nowy smarta i tyle.
Dobra, z poprzedniego challenge'u po prostu pousuwałem kwoty, czyli jest 10, 25, 5, 15, 20, 100, 35, 5 i 35. Czyli no do wydania jest całkiem sporo jak na jedzenie, bo jeżeli trafią, załóżmy, ktoś weźmie znowu szóstkę, no to z miejsca ma do wydania 100 zł, tak? 100 zł, no to tak naprawdę wszystkim mogliby kupić żarcie. No zobaczymy, co wybiorą. Dobrze, jesteście gotowi, żeby wybrać numerek?
Gotowi, tak.
Ja będę mówić...
Od ilu do ilu?
No nie wiem, dawajcie.
Ale od 1 do 10?
Od 1 do 10, no.
5.
Piątkę chcesz, tak?
1.
Okej.
8.
7.
8 i 7. Okej, dobra. To co ty chcesz?
Powiedz.
Co chcesz?
Subwaya. Ja jakąś kanapkę nie wiem, dnia.
Subwaya. No to weź sprawdź najpierw, ile ta kanapka kosztuje. Idź się zapytać. Jaki masz numerek? 5.
A możesz mi powiedzieć po prostu, no nie wiem.
Nie, no dobra, idź się zapytać, ile ta kanapka kosztuje.
Ja mogę ci powiedzieć z góry. A mogę zmienić? Mogę pójść na kebaba 8.
A jaki ty numerek wziąłeś?
Ile sprawdzić cenę?
Zamiast do maka iść do kebaba. I mogę ci powiedzieć cenę od razu.
Numerek 8, tak?
Tak, no.
Już sprawdzam. No możesz.
Już znam cenę kebaba, bo tu często bywam.
Ile?
27 zł.
27 zł.
Tak.
Jesteś głodny dzisiaj.
Okej.
Dobra, ile? No to możesz już zamawiać.
45.
Tylko to.
No, moja będzie z... Ja chcę dwa razy Big Beef Meal, więc myślę, że to z 5 dych, nie?
No to zapytaj się, ile.
Musisz teraz obliczyć, bo mi się nie chce liczyć, nie? 15,40 plus 11,60.
No, nie.
Obliczysz, czy nie? <laughs> No dobra, mamy 54 zł.
A jaki miałeś numerek?
7.
7? Jesteś głodny, stary.
Mam pytanie, kebaba zamknęli jednak, to mogę sobie
A ile mi zabrakło?
Ej, czemu? Co jest?
Nie możesz już.
wymienić, czy nie?
Jaki numerek?
Ale zamknęli kebaba.
No dobrze, no to musisz coś innego wybrać.
To jak ja bym poszedł i...
A 16,95?
Ale po...
16,95.
Nie, tu Wiolka to już wybrałaś. Dobra, no.
A ile mi
A to nie mogę
No
zabrakło?
nic innego.
to muszę i sprawdzić coś innego.
Zabrakło ci... Miałeś 30 zł do wydania.
No jak mam?
Serio?
No.
To mi nawet na jedną bułkę by nie starczyło.
Starczyłoby ci.
A ja ile miałem?
Nie.
27 zł.
Faktycznie, no faktycznie 20.
A 8?
Co?
Ile było 8?
Pazerny jesteś.
Głodny jestem. Od 4 godzin nic nie
8?
Co?
jedliśmy, bo nagrywamy.
8.
Ty miałeś 5 zł do wydania.
Ja teraz też powiem, od 4 godzin nic nie jadłem, bo nagrywamy.
Dobrze, Jaszczur. Jaki ty wziąłeś numerek? 1, tak? No to co bierzesz?
Biorę Twistera.
Za ile on jest?
11,95.
To wszystko, tak? Dobra. No to czyli je tylko Wiolka.
A ja za ile miałem?
Ty miałeś, patrz, pod szóstką było 100 zł.
Ty miałeś szóstkę?
Możesz zapłacić tam kartą, bo poprosili, bo my liczymy pieniądze.
Zaraz zapłacę.
No
Moja też.
No dobra, ty mogłeś 10 zł wydać.
dobra, ile ja mogłem?
A ja? Ja?
Ty mogłaś wydać 20. Adam mógł wydać najwięcej 30 i tak czy siak nie zje nic.
Ale ja sobie wziąłem ser dodatkowy.
Głodny jestem. Od 4 godzin nic nie jadłem, znowu to
No to musisz sobie zapłacić.
Chodź, ja ci kupię z własnej kieszeni i ci dam.
Spoko. Dziękuję ci bardzo.
Dobrze, że mam kabanosy chociaż.
No i co, głodny będziesz?
Co, nie kupisz mi nic?
No nie, stary, no takie zasady dzisiaj panują.
No dobra, no ale no to możesz kamerę odłożyć i możesz coś kupić, tak?
No dobra, bo jednak trener nie ma kasy.
No to miał ci trener kupić. Jak nie ma kasy?
No nie ma kasy, wszystko co u ciebie wygra, to momentalnie wydaje i nie ma. Nie wiem, kiedy on ostatni raz kasę widział tak normalnie.
Ty serio nie masz kasy w ogóle?
No wiesz, cały czas inwestycja musi lecieć, nie?
Ale ty ciągle w kobiety inwestujesz. Nie masz nic z tego, w kobiety inwestujesz.
Co? No ale gazety z kobietami, a nie w kobiety.
No dobra, przykro mi, będziecie głodni, no. Takie zasady są.
Żartuję, żartuję.
Dobra, musicie zrobić sobie coś w domu, chyba że macie za co kupić, no nie wiem.
No przecież parówki mam.
Weź. Panie no, no panie.
No nie mogę.
Ty, ale że 5 zł?
On zje jego parówkę, possa i będzie dobrze.
5 zł dla mnie? Ja od 11 nic nie jadłem.
Ja właśnie też tego nie rozumiem, bo ja też bardzo długo nic nie jadłem, bo się poświęciliśmy nagrywaniu i dlatego chciałbym coś zjeść.
No stary, no przykro mi, zasady konkursu, zasady konkursu.
Ale odcinek można zakończyć w tym momencie.
Ale jakie mogłem...
Można, ale do końca życia, znaczy do końca życia, przepraszam.
Ale ale
Życia już nic nie będziemy jeść, tak?
<laughs> Nie, już chciałem wam nic nie kupię dzisiaj.
ty powiedziałeś, że można komuś jeszcze coś, że osoba może coś kupić.
Oczywiście, że tak.
No to mi starczy jeszcze do jednego.
Ale to mogłaś to powiedzieć wcześniej.
Dokładnie. To tak samo jak ja bym wydał tysiaka całego.
Lepsze. Ale śmieszek z siebie trener.
Ty, 40 strzałów, tak?
Ale jaki zadowolony, co?
Jak dziecko, co? Jakby dostało cukierka.
Tyle wystarczy.
Chyba zwałę z nas miałem.
Co?
Zwałkę mają z nas.
Ja się mega cieszę, no stary.
Chyba z niego.
Nie no co ty, on ma chociaż nerfa, a my co mamy?
Ale to jest jak dziecko.
Ty, ale walentynki już były.
No i? A, że niby ja ci to kupiłem, tak?
No i... No tak, na walentynki starsze.
No dobrze, no cóż, zakończ odcinek.
Będziecie...
Wydaje mi się, że to jest odpowiedni moment, żeby zakończyć odcinek.
Tak? Nic nie mogę zjeść, jeszcze mam kończyć odcinek, tak mnie wykorzystać do końca.
No. Do końca.
No okej.
Pokaż, jaki jesteś wyczerpany na końcu odcinku, że nie masz co jeść.
Nie, ja właśnie do końca pokażę, że mam dużo energii. I drodzy widzowie, dziękuję wam za oglądanie.
Trzymaj. Moje.
Tak?
No.
O, widzicie? Warto pomagać, pamiętajcie, warto pomagać. Zostawcie tam na dole.
Żartowałam. Nie żartuję. <laughs>
No i wszyscy mnie tutaj robią bambuko. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!